Witajcie, kochani przyjaciele i wszystkie cudowne dusze, które dołączają do tego kolejnego odcinka w temacie kłamstwa, manipulacji, z którymi mamy do czynienia zarówno na poziomie takim indywidualnym w naszych relacjach z innymi, jak i na poziomie kolektywnym, na przykład przez media, czy stosowane wobec nas przez naszych polityków. Czy to u nas w kraju, czy to na całym świecie. Warto się na to przygotować, co tu teraz się dzieje i dlaczego, no i jak się do tego wszystkiego ustosunkować, żeby czasem nie oszaleć, bo rzeczywiście dużo się tego nagromadziło przez ostatnie kilkaset lat, a w zasadzie możemy powiedzieć, że nawet więcej. Natomiast w szczególności ostatnie kilkaset lat było bardzo dużym programowaniem dla nas, dla ludzkości i jest bardzo dużo tematów, które mamy oczyścić. I to możemy nazwać na przykład tymi cieniami, programami, które teraz doprowadzamy do ładu, czy tymi wszelkimi wirusami komputerowymi, które gdzieś tam się do naszego systemu zakradły i teraz chcemy przywrócić oryginalne programy. A w tym odcinku chciałam Wam wyjaśnić, dlaczego kłamstwo zawsze wyjdzie na jaw. Jeśli nie oglądaliście jeszcze mojego poprzedniego odcinka odnośnie manipulacji, czy odnośnie czarnej magii i w jaki sposób wywraca naszą percepcję, zachęcam, żeby zacząć właśnie tam, ponieważ to będzie kontynuacja i dobrze jest mieć tą wiedzę gdzieś tam usystematyzowaną. Poza tym, że powiemy sobie, dlaczego kłamstwo zawsze wyjdzie na jaw, to powiemy sobie też, dlaczego następuje to zwykle po pewnym czasie i nagromadzeniu takich kłamstw czy manipulacji. I ponownie udowodnimy sobie, dlaczego warto jest skorzystać z geometrii, z symboliki, chociażby po to, żeby nabrać trochę dystansu do tego i zrozumieć całą mechanikę, która za tym stoi. I zacznijmy sobie od porównania geometrii do kłamstwa, do manipulacji. Tak jak zaczęłam w poprzednim odcinku, tutaj przyjmiemy sobie tą tylko esencję, tak żebyśmy mieli jeszcze raz ten ogląd na to, co się dzieje. Tak więc w ostatnim odcinku doszliśmy do tego, że mamy takie cztery rodzaje, powiedzmy, głównych manipulacji, na których opierają się kolejne, bo one też mogą być w różnych kombinacjach, jeszcze o tym sobie powiem. Natomiast mamy, powiedzmy to, wybiórcze przekazanie informacji, które imituje prawdę. Mamy wrażenie, że widzimy na przykład tą pięcioramienną gwiazdę, a de facto jest to pięć łamanych, które nie są ze sobą połączone, więc to nie jest pięcioramienna gwiazda, ale nam się wydaje i przyjmujemy to za fakt. Druga sprawa to kłamstwo lub odwrócenie faktów, najprostszy sposób manipulacji, czyli pokazanie nam czegoś zupełnie odwrotnego. Kolejna sprawa, naciąganie faktów lub manipulacje, przeciąganie tego ośrodka ciężkości czy naszej uwagi na jakiś inny aspekt. I czwarty sposób, czyli zatajanie faktów, pokazujące zupełnie inne kształty wydarzeń, przy których możemy mieć wrażenie, że widzimy całość, a możemy zupełnie widzieć inne kształty i na tym opierać naszą percepcję. I tak w pierwszej kolejności chciałabym wytłumaczyć, dlaczego tylko ta osoba, która jest zaangażowana bezpośrednio w takie manipulacje, może zrozumieć, co się tak naprawdę dzieje. Bo po pierwsze zna prawdziwą wersję wydarzeń.
Tylko dlaczego o nich nie mówi? Nie mówi z różnych względów, indywidualnie. Tutaj podejdźmy do tematu. Kiedy na przykład mamy jakąś relację, jakiś związek osób, o tym się najczęściej mówi o relacjach z toksycznymi ludźmi. I te osoby ze względu na pewne powiązania emocjonalne, czy na przykład jakieś prawne, swój wizerunek w otoczeniu i tak dalej, decydują się na to, że nie będą mówić o pewnych rzeczach, które są wywracane, właśnie przewracane, manipulowane. Przymykają na to oko. Nieraz wchodzi też ten syndrom sztokholmski i pewnego rodzaju uwielbienie dla tego oprawcy, tłumaczenie go, czy wręcz taka chęć przypodobania mu się i przyklaskiwania temu, co robi. Tylko że to się dzieje do momentu, kiedy się za dużo nagromadzi. Za dużo się nagromadzi i wtedy eksplodujemy. I to jest jeden z takich podświadomych też celów manipulatora, doprowadzenie osoby do pewnego skraju emocjonalnego, psychicznego, różnego rodzaju prowokacje, tak żeby osoba eksplodowała i wyglądała na tą wariatkę, wariata, bo jest już tyle rzeczy, które mogłaby prostować, że ona sama też już się w tym może gubić. A nawet jak udaje jej się coś prostować, to taki manipulator znajduje coś innego jeszcze, co może obkręcić, przekręcić, zmienić, zataić, odsłonić, że taka dyskusja nawet z tym manipulatorem nie ma sensu. I to usłyszymy praktycznie od każdego psychologa, psychiatry, terapeuty, że angażowanie się w dyskusję, próby jakiegoś sprostowania czegokolwiek z manipulatorami nie mają sensu, szczególnie kiedy my jeszcze do tego podchodzimy emocjonalnie. W efekcie nawet osoba, która jest zaangażowana, może doznać takiego szoku dla swojej percepcji i stwierdzać, że może to ja rzeczywiście coś źle zakodowałam, coś mi się przywidziało. I taki jest też cel manipulatora, żeby ta osoba uwierzyła w jej kłamstwa, w jej manipulację i żeby zakwestionowała siebie. I jeszcze raz podkreślę, to najczęściej jest na poziomie nieświadomym tego manipulatora, bo on działa jak program. On działa jak program, po prostu ma zakodowane, ma odwracać percepcję i tak, żeby wyszło na jego. On jest ten dobry, ma jakiś wzór, obraz siebie, którego broni za wszelką cenę. I będzie korzystać z kolejnych tych taktyk, tak żeby pokazać właśnie tą osobę zaangażowaną jako niekompetentną, niezrównoważoną, a siebie wybielić i pokazać jako tego stabilnego i który ma w tym wszystkim rację, możemy powiedzieć tak. To ta racja, kto ma tutaj rację. No i problem polega na tym, że często też osoby, które są wokół takich relacji, tak zwane latające małpy, też polecam, żeby zobaczyć sobie ten temat, będę jeszcze się o tym pewnie nagrywać, żeby one też uwierzyły w tą wersję wydarzeń, którą projektuje manipulator.
I to będą osoby, które też nieświadomie zostają zaangażowane w całą procedurę tutaj kłamstwa i manipulacji i wywierają wpływy na tą osobę, która jest tego wszystkiego ofiarą. Bo też nazwijmy rzeczy po imieniu, tutaj mamy do czynienia z oprawcą w postaci manipulatora i ofiarą tego manipulatora. Nie chodzi mi tutaj o ofiarę w takim sensie syndromu ofiary, że ktoś z siebie robi ofiarę, jak ja jestem biedny i tak dalej. Tutaj mam do czynienia rzeczywiście z ofiarą, osobą, która jest pod takim, powiedzielibyśmy, obstrzałem w bardzo destrukcyjnych energiach takiej osoby. Że z niej jest wysysana energia życiowa, co więcej jest transmutowana na tą szkodliwą i najczęściej ta osoba jeszcze niestety sobie na ten moment nie zdaje z tego sprawy. Do niekończącej się gry destrukcji jeszcze sobie wrócimy. Natomiast tutaj chciałabym, żebyśmy zrozumieli i też nie angażowali się w czyjeś sprawy, może w takim sensie, żeby od razu przyjmować czyjąś wersję. Bo niejednokrotnie ci manipulatorzy mają bardzo dobrze gadane, potrafią pięknie swoim wdziękiem czarować. To są często bardzo wysoko postawione też osoby, odnoszące tak zwane sukcesy. I w związku z tym mają pewien autorytet dla innych, na różne sposoby wiążą ludzi wokół siebie i ciężko jest osobom potem ich zakwestionować w jakikolwiek sposób i przyjmują jako prawdę to, co oni przekazują. Nawet nie sprawdzając, nie pytając tej drugiej strony, czy rzeczywiście tak było. I zachęcam do tego, żeby takie rzeczy konfrontować, szczególnie jeżeli mamy zamiar gdzieś tam się zaangażować. I czasem też powiedziałabym, że warto się zaangażować, chociażby po to, żeby znaleźć właściwą ofiarę i jej pomóc. Pomóc wyjść, wyzwolić się z takich toksycznych relacji, bo nie jest łatwo, kiedy ktoś jest zupełnie sam w czymś takim. Z drugiej strony <laughs> niejednokrotnie taki proces jest nam potrzebny, żebyśmy zostali zupełnie sami na wcześniejszym etapie, bo wtedy też poznajemy siebie. Natomiast no teraz też rozumiejąc to z innej strony, też staram się przekazać tą wiedzę innym osobom, tak żeby mogły się wyzwolić wcześniej i żeby wiedziały, że nie są same, że jest coraz większe zrozumienie dla tego tematu i że na przykład przede mną nie muszą się z tego tłumaczyć, bo wiem, co to znaczy być pod obstrzałem takich manipulatorów. A cały ten temat w ogóle też nagrywam, dlatego że wierzę mocno w to, że osoby, które teraz na tym etapie już są zainteresowane duchowością i gdzieś wchodzą w siebie i kontemplują i tak dalej, są najczęściej osobami, które takie tematy przerabiały. No i nie bez powodu, bo jak przerabiamy to na poziomie indywidualnym, to po to, żeby też przełożyć to potem na poziom kolektywny i móc pomóc kolejnym osobom w tym wyzwoleniu się, Czy to indywidualnie, czy właśnie kolektywnie. Także wierzę w to, że zakładam też, że macie podobne istoty wokół siebie, jakieś toksyczne. Jeżeli Wam się udało już wyjść z tego, super, cieszę się bardzo. Pamiętajcie o tym, że macie moc, nie dajcie się temu z powrotem wciągnąć. A z drugiej strony też pamiętajcie o tym, żeby pomagać kolejnym osobom też się wyzwolić, bo wiecie, jak trudne to jest. Więc przejdźmy sobie dalej do <laughs> tematu, co usłyszy osoba pod wpływem różnych manipulacji. I tak przeglądałam sobie te różne materiały psychologów, bardzo cenne, wartościowe informacje, także polecam to, żeby też się zagłębić pod tym kątem. I do tej całej mojej prezentacji z różnymi geometriami dodałam także te standardowe teksty manipulatorów. Przypomnę jeszcze, tak jak wiszą tutaj gdzieś te różne poprzewracane symbole, że wszystkie są zneutralizowane poprzez te ramki, które dodaję w kątach moich prezentacji, także one nie będą na Was negatywnie wpływały. Na to jest tak zwana, można powiedzieć, nakładka naszej energii życiowej i ona harmonizuje wszystkie symbole, które są w środku. No więc tak, jak mamy do czynienia kiedyś tam z tą pierwszą wersją, tak, jakimiś tam łamanymi, które się tak naprawdę ze sobą nie łączą, możemy usłyszeć na przykład czepiasz się szczegółów. Kiedy dostrzeżemy, że coś tutaj się nie łączy ze sobą, no to my się tutaj czepiamy, tak? To nie jest istotne. Czy to nie jest istotne? Czy może jest istotne? Bo to de facto nie jest ten sam kształt. Kiedy mamy do czynienia z takim perfidnym kłamstwem, kiedy coś jest zupełnie odwrotnie nam przedstawione, to nagle stwierdzą, że może każdy może mieć swoją perspektywę, albo może inaczej zapamiętałeś. Z kolei, kiedy mamy do czynienia z tymi nierównymi proporcjami, przesunięciem ośrodka ciężkości, możemy usłyszeć, że wyolbrzymiasz coś. Albo odwrotnie, będą starali się przesunąć ten środek ciężkości, pokazać nam jakiś inny aspekt i jego wyolbrzymić, twierdząc, że to jest ważniejsze niż to, o czym wspomnieliśmy. I w przypadku, kiedy pewne części są zasłonięte, to z kolei będą starali nam się wmówić, że coś sobie dodajemy, coś, czego tam nie ma. Oni nam co prawda tego nie pokazali, ale my tam czujemy, że coś tam jest jeszcze, na przykład już światło na to położyliśmy i widzimy, że to jest inaczej wygląda. No i będziemy słyszeć, że na przykład właśnie sobie coś dodajemy. Oczywiście to jest tylko kilka takich przykładów, bo tekstów jest więcej i jest bardzo dużo jeszcze takich mocno emocjonalnych, prowokujących nas do tych reakcji, sprawdzających nasze granice. Natomiast myślę, że daję Wam pewien ogląd na to, jak mogą być interpretowane właśnie te różne manipulacje.
I przejdźmy teraz do esencji tego odcinka, czyli dlaczego prawda zawsze zwycięży. I być może też zauważyliście, gdzieś tam mając takie indywidualne interakcje z manipulatorami, że ileś razy tak obrócone fakty, kłamstwo, przekręcanie i tak dalej, nie może trwać wiecznie. To znaczy taka osoba już obracając, przewracając, zakrywając i dalej stosując te różne manipulacje, dochodzi do punktu, w którym wraca do punktu prawdy. Tak się zapętla w te różne manipulacje, że nie ma opcji, musi wrócić z powrotem do stanu zero. I wtedy najczęściej też będzie prowokowała uciszenie dyskusji, bo sama się złapie na tym, że to ona poprzekręcała. I ona ten temat musi sobie przemyśleć najczęściej. <laughs> Musi sobie przemyśleć ta osoba po to, żeby wymyśleć coś innego, co może przekręcić, obkręcić, wywrócić i tak dalej. Właśnie przesunąć ten środek ciężkości na coś jeszcze innego. Na przykład wtedy zastosuje taktykę zmiany tematu i coś innego nam będzie chciała pokazać, gdzie może myśmy tam zawinili i tak dalej. Tylko po to, żeby nie przyznać, że wróciliśmy do stanu zero, gdzie jest prawda. Tak więc taki manipulator nie może kłamać w nieskończoność i to się kończy. I się kończy nie tylko na poziomie naszym tutaj indywidualnym, kochani moi, ale także na tym poziomie kolektywnym. I to teraz już też widać, nasi politycy z całego świata w sumie też już nie mają jak kłamać bardziej, nie mają jak bardziej manipulować. I wszystko wraca do początku, do punktu zero i trzeba przyznać się w końcu, co było właściwą na przykład intencją przy pewnych działaniach i trzeba oczyścić trochę powierzchnię z tych różnych toksycznych istot. W każdym razie tym prostym przykładem chciałam Wam pokazać to, że nawet geometrycznie, <laughs> symbolicznie, prawda zawsze zwycięży. I to może trochę trwać, bo tutaj mamy do czynienia z tym podstawowym, powiedzmy, kłamstwem, gdzie jest obrócenie o 180 stopni. Te obroty mogą być różne. Co więcej, musimy uwzględnić też, że mamy, że tak powiem, te różne kształty prawd. Mamy różne jego symetrie, różne kąty obracania. Mamy do czynienia nie tylko z jedną manipulacją najczęściej. To nie jest tylko kwestia, że ktoś powie jakieś kłamstwo. Najczęściej przy tych manipulacjach właśnie jest złożoność, czyli występują i właśnie przewracania, przekręcania, zakrywania części, niełączenia linii ze sobą i tak dalej, i tak dalej. Więc jak mamy do czynienia z takimi różnymi taktykami, które się ze sobą łączą, i zmieniają, no to żeby dojść do tej prawdy, prawdy, to naprawdę jest wiele operacji, które po drodze następują. I to się dzieje, no właśnie mówię, zarówno na poziomie takim indywidualnym, jak i na poziomie kolektywnym. Jak ktoś chce się w to bawić, to proszę bardzo, natomiast ja zakładam, że to jest destrukcyjna gra i w sumie nie tylko ja, tylko to są też opinie fachowców w tym temacie. Lepiej z takiej gry jak najszybciej wyjść, bo zauważcie, ile jest po drodze tych destrukcyjnych symboli. I jak wiele naszej energii to pochłania. Pochłania to, żeby wrócić do centrum, wrócić do prawdy. A zamiast tego moglibyśmy się skupić na tworzeniu czegoś pięknego, czegoś harmonicznego. I do tego Was zachęcam, żeby nie marnować swojej energii na tego typu interakcje. One prędzej czy później i tak wrócą do tego właściwego poziomu, ale my nie musimy się w to angażować. Bo jak się angażujemy, to ta osoba znajduje kolejne metody, kolejne sposoby, żeby dalej coś obracać i żeby kolejne kwestie naszego życia przewracać, obracać, wywracać i tak dalej, i tak dalej. I tak można w nieskończoność z nimi. Prawda i tak wyjdzie na jaw, tylko pytanie, czy po drodze my nie stracimy swojej energii. I to też niestety nieraz się dzieje, że osoby, które padają ofiarami takich manipulacji, już nie mają siły nawet do życia. Są totalnie zniszczone. Więc nie dajmy zgasić swojego światła i nie dajmy zmarnować swojego światła na tego typu interakcje. Będę kończyła ten odcinek, jak słyszycie, tutaj w tle różne są odgłosy. Przepraszam Was bardzo za to, ale też nie mam innego miejsca do nagrywania się. Mam nadzieję, że w ten sposób tylko zachęcę Was do tego, żeby skupiać swoją uwagę na tym, co jest wartościowe, to co jest właściwe w tych nagraniach, a nie na odgłosach tła. I da nam to może tak pewne wrażenie takiej rozmowy właśnie w parku, gdzieś tam na luzie z przyjaciółką. Jak słyszeliście, pewne dziecko bardzo mocno krzyczało w tym momencie. I zostawiam to. Zostawiam to, ponieważ przypomniało mi o bardzo ważnej kwestii. Kiedy mamy do czynienia z tymi manipulatorami i bardzo to wpływa na nasze emocje, bardzo nas niszczy od środka i bardzo dobrą też metodą na to, żeby wypuścić te emocje z siebie, jest wykrzyczenie tego. I polecam to, żeby pójść sobie właśnie do lasu i wykrzyczeć, co mamy wykrzyczeć. Wywrzeszczeć równo. Poza tym, że jak już jesteśmy w lesie, to też można poprzytulać na przykład drzewa i pozwolić tej energii, żeby została transmutowana. To, co przyroda ma fantastycznego w sobie, to jest ta umiejętność transmutacji właśnie tych przeróżnych toksycznych energii. I jest bardzo pomocne. Sprawdziłam też na sobie to przytulanie z drzewami, tak samo wykrzyczenie, także polecam Wam serdecznie. Być może to jest to właśnie co przypomnienie dla mnie, żebym Wam też przekazała w tym temacie właśnie przy okazji nagrywania tego odcinka. Kochani, mam nadzieję, że da Wam ten odcinek dużo inspiracji, ale też Was wzmocni w tym, co powinniście zrobić, czy jak się do tego odnieść, co się dzieje teraz w Waszym życiu, czy w życiu Waszych bliskich i też jak mamy sobie nawzajem w tym wszystkim pomóc, bo nie są to łatwe tematy, szczególnie kiedy mamy dużo różnych powiązań, tych tutaj przyziemnych i te powiązania na przykład są rodzinne i nam się wydaje, że ze względu na to, że to jest nasza rodzina, nie powinniśmy pewnych rzeczy robić. No to nie jest do końca tak i też to były trudne lekcje dla mnie do przerobienia. O tym jeszcze też sobie powiemy. Natomiast na ten moment zostawiam Was z kontemplacjami. Trzymajcie się ciepło, trzymajcie się zdrowo, trzymajcie się mocni. Z całego serca dla Was, Aga.